Witam Was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będziemy rozbierać od Karola te dwa silniczki 670 gram, ale najpierw ze względu na to, że Karol nam przysłał, czemu nie skorzystać, zrobimy sobie herbatkę. A co, całe pół litra zalejemy. Czajniczek zabierzemy, bo będzie nam przeszkadzać. I robimy sobie, ja piję zieloną herbatkę. Teraz kupiłem akurat nową. Cytryna imbir, bo zima idzie, trzeba się wzmacniać. Znaczy, zima już jest. Ładnie pachnie. Myślę, że jak takie pół litra wypiję, to niech się moczy. Także kociołek sami zobaczcie. Jeszcze raz pokażę. Może tu z Harry'ego Pottera. Ja jestem fanem Harry'ego Pottera, także jeszcze raz dziękuję. Kociołek sobie położymy na razie tutaj. Niech herbatka się parzy. A my co? Przystąpimy do rozbiórki. No. Zimno jest, waga nie chce działać. Zaraz trzesimy. O, i teraz tak. Tu się ładuje, jeszcze raz wrzucimy. Dwa silniczki ważą 670 gram. Na złomie po 80 groszy. Na dzień dzisiejszy, co nagrywam oczywiście. Byśmy dostali 54 grosze. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wagę położę tutaj, niech się ładuje.
No i co? Przystąpimy sobie do rozebrania. Tu nic nie widać. Trochę statyw przesunę. O, i jest tutaj nasza miedź. Te silniczki bardzo fajnie się szybko rozbiera. Jak widać, przynajmniej ten tutaj, zobaczymy, jak ten drugi pójdzie. I można powiedzieć, że mamy prawie rozebrany. I teraz ten tutaj. Przeważnie były kręcone, z tego co ja pamiętam. Już mamy kawałek aluminium. Jeszcze to gdzieś. Jest też aluminium, tu jest złom. Tu trzeba patrzeć, bo nieraz te kuleczki są mosiężne, ale widzę jako złom. Mamy kolejny kawałek aluminium. Taśmy magnetyczne też bardzo się przydają. Te tak nie wyjdą, jakbym chciał, ale spróbujemy je tu rozciąć. Ciach. Ciach. Mamy kilka No i tak. Miedziuszka. Jeszcze jakieś pojedyncze włoski pozostawały. I tak jak mówiłem, to też się w miarę szybko, fajnie rozbiera. To trzeba to dobrze złapać. Grzejniczek z tyłu grzeje, który też dostałem. Także pomału robi się ciepło. Jeszcze troszkę obczyścić. Bo za parę groszy się nie opłaca ryzykować. Lepiej zawieźć czysty złom.
Reklama.
No, przynajmniej to takie moje zdanie. No i tak, śmieci. Jeszcze tą miedziuszkę troszkę trzeba też obrać.
Po reklamie.
Jak się będzie dało. To jest.
Nasze radio.
No i to tu na środku zostaje do... Też ładnie zdejmujemy. Się trzyma.
I dotąd kolejny kawałek. Praktycznie mamy rozebrane. Tak to mocno obklejają. To jeszcze stare silniczki, także tych nowszych to trzeba uważać, bo jest dużo miedzi, ale to dużo, znaczy dużo aluminium, przepraszam. Kiedyś się mówiło, aluminium się nie pomaluje, a jednak w kolorze miedzi robią. Dobra. Śmieci do kosza. O. I ewentualnie można by było jeszcze, tu są kawałki jakiejś miedzi. Zlutowane to tu. I miedź. Miedź mamy całą. Młoteczek odłożymy. I co? Przechodzimy do podsumowania. Podniesiemy troszkę. Użyjemy sobie najpierw złom. 490 gram po 80 groszy.
39 groszy mamy za złom. Dodajemy. Złom idzie do złomu. Aluminium 35 gram. Tu mam to taką podpowiedź. Aluminium odlew na Metaleo na dzień dzisiejszy jest za 6,40. Mamy 22 grosze. No i co? Nasza miedziuszka. Tu położę wszystko razem. 125 gram. I miedź w miksie na Metaleo jest po 28,40. Na dzień dzisiejszy 28,40, 3,55. Czyli razem zarobiliśmy 4 zł 16 groszy w bardzo krótkim czasie. To wszystko pójdzie jako miedź mix i do pojemniczka trafiło. To także pozdrawiam wszystkich. Zapraszam do komentowania, do lajkowania, a ja się oddam przyjemnością picia herbatki z tego kubeczka. Także pozdrawiam, zapraszam na oglądanie pozostałych filmów.